Streama jeden dzień nie było i odpalasz to znowu gówno. Jak masz to grać, to wyłącz tego streama.
Ale no jak? Miesiąc nie było.
Pierdolisz kocopoły Krychowiak gra w siatkę, ale Albańczykami głowami ligma.
Proszę.
Ara, ara, wiciu, o, daj mi z ust wypiciu, o.
Weź, proszę wyłącz, bo Nie no, weź, kurwa.
Ara, ara, wiciu.
Bo mnie tak kurwa śmieciarzy jebane, że się nie da z tym kurwa w ogóle grać. Jebana kurwa stąd napierdala tam kurwa, zamiast mi pilnować na linii. Ale nie stali zrobić, to musimy stąd, to kurwa no przyspieszyli doganiają. Bo końcu pierdalają. A i zobacz co kurwa robi jebana.
내가 선배 완전 사랑하지.
<laughs> Pierdolnięta. Już trzeba by było uciekać. Pusta pani dziwna. Zgnój.
Hej Guciu, co sądzisz o tym, że Dejrajs zaczął streamować po 12 godzin dziennie Tarkowa dla 50 widzów, ponieważ została jego dziewczyną Nylska z twojego czatu i bierze od niego kasę i wykorzystuje biednego chłopaka i rucha go na kasę? Co o tym sądzisz?
Nic, bo to nie moja sprawa i mam wyjebane szczerze, kto z kim, co, kiedy, jak i dlaczego. I ty też powinieneś mieć.
Byłem dzisiaj na spacerze po łące i nie zgadniecie, co się przytrafiło, zgadniecie? Nie? To mówię. Jak wróciłem do domu, to się okazało, wiecie co? Wiecie? Nie? To mówię. Kolczak zbrojny taki pająk wszedł mi w gacie i mnie upierdolili, teraz tak mnie dupcia boli swędzie, że nie mogę wytrzymać.
Przestań pisać takich rzeczy. Uff.
키스를 한 것까지 뿐이다.
Pozdro sopa. Gnój na topie.
Nie chcę robić dymu Guciu, ale to już twój drugi kolega pedofil.
Ale?
Najpierw demonz mający 20 lat młodszą dziewczynę, a teraz Dejrajs ma 13-letnią Nylskę, która mówiła, że ma tyle lat u niego na czacie i niestety, ale siedzisz w tym środowisku i jest to trochę sus.
Aha. Ja nie słyszę, co gadają.
Polska jest jedyną drużyną, która grała na Mistrzostwach Świata. Dzisiaj jesteśmy w ostatnich mistrzostwach. Jesteśmy cieniem tego, co prezentowaliśmy tak niedawno. Dlatego na końcu ja mam taką prośbę do obecnego w studiu Marka Papszuna. Nie wiem, jak u trenera jest z telefonem w trybie nocnym.
Gdzie jest kto? Bo nie słyszę. Gdzie jest kto? Gdzie jest co? A gdzie jest kapitan? O kurwa.
Walczę właśnie.
Serduszko dla ciebie.
Witek gra w Valoranta, super, no niech sobie gra, tak? Co, nie wiem, co mam z tą faktem zrobić, nie wiem. Ja nawet i tak rangi bym nie miał, żeby z nim grać, więc to i tak nawet nie ma, wiesz. Ta, zagraj z Witkiem, daj spokój. Witek woli se z innymi ludźmi grać. Jak z innymi ludźmi gra, nie widziałem, żeby grał w taki sposób jak ze mną na przykład. Ale to jest nieistotne. Mam już OnlyFansa założonego, ale nic tam nie robię. Po prostu założyłem sobie, żeby name zablokować i tyle. <laughs> Ale to nie dla mnie takie rzeczy, naprawdę. To jest źle.
Nie wytrzymam.
뭐가?
Dochodzę.
그 목에 빨간 게 세상에 뭘까?
Nie.
Jezu.